Hello people, elo, elo, z tej strony venomlazarus, Seven Days to Die i żywa wieża w Pindzie!
I od dołu
Maro, Arni i Peter.
góra.
No i tak bym powiedział, że Arniemu trochę śmierdzi w kroku.
<laughs> Jest. Buty, buty, słuchaj, bo on ma buty. A Peter w ogóle na,
A Peter nóg nie umył.
A, buty mu śmierdzą, tak?
<laughs> na golasa.
Nie, mi się wydaje, że jaja.
Peter, nóg nie umyłeś, kurde.
O Jesus, kochani, my się chyba naprawdę nie... nie... Czekaj, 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 czekaj. Da się przepchnąć Maro. Maro, a teraz tak wyjdź spod nich. Będzie śmiesznie. Winda. Dobra, kochani, kontynuujemy wyprawę na północ.
O.
Tam musi być <laughs> cywilizacja. Ostatnio, ostatnio mieliśmy tutaj niezłe zajawki, kurczę, bo mamy jezioro, jezioro, rzek. Właściwie to jest jezioro, czy to jest morze? Co to jest?
Bardziej ż...
Musieliśmy się cofnąć. Oczywiście akcja ratunkowa Maro yy, numer trzy.
Ale to chyba jakieś morze, jezioro po lewej, nie? Będą.
Wiesz co, to jest chyba jezioro, ale jest bardzo duże.
Mhm.
Bo nie widzę, wiesz co, końca.
A pokazałeś widzom?
Co pokazałem widzom?
Widzą, że tak kurde jest daleko, daleko?
No, pokazuję, że jest daleko, daleko. Widzicie? Tam jest daleko, daleko.
A zgadnijcie, co jest dalej.
Woda. <laughs>
<laughs>
Jak byś zgadł?
Dobra, ścieżynką w prawo, ścieżynką w prawo. Tu, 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 tu. Arni.
Nie biegnijcie tak szybko, bo ja mam
Czekaj, bo się przegrzewam.
Poczekamy, poczekamy, poczekamy na, na kulasa.
złamaną nogę.
Rozbierać się, bo ciepło się robi.
Peter, ogólnie rzecz biorąc, wyglądasz jak morderca z zakrzaków z tą snajperką.
<laughs>
Dobra. Odpocznijcie, odpocznijcie, tak.
Piwko komuś?
Właśnie, Arni, Maro, masz piwko?
Nine.
To da, Peter, weź mu daj browarka, to będzie lepiej bieg z tym kulasem.
No.
Mhm, trzymaj, trzymaj. Łap.
Czekaj, tylko muszę coś wydupić.
Okej. Idę tu pod tobą.
Huraj, dawaj browar. Jukę?
Ktoś mi zbił. Zwinął browara.
<laughs> Arni znowu.
Trzymaj.
Ar...
Raz, dwa, trzy.
Słuchajcie, Arni to jest taki kradziej. Ale wiecie co?
No bo jak się czai.
Tu są naprawdę genialne tereny po prostu. Yy, Peter.
No ale nie mam piwka, no kurde, co jest?
Jak nie masz?
No nie mam.
Tak?
Jak nie masz?
Do słupka trzeba było. Tu, tu jest słupek.
Dobra, mam jedno.
Dobra.
No bo jedno było.
Ogólnie powiem wam, że jak zbudujemy tą twierdzę, Peter, to chyba kurna się przeniesiemy w te tereny tutaj. O Boże, ten to hałasuje jakby, nie wiem, czołgiem, kurna.
No, fajnie się. W sumie to tą twierdzę na morzu można było na, na jezioro.
No nie no, już twierdzy nie będziemy przenosili. Horda!
Horda, horda, horda.
Dobra. Jesus, jaki, jaki ten... A grubasa nikt nie chce? Ktoś dostał.
Ja. Znaczy nie ja.
Gdzieś tu krawlery były jeszcze?
Undetected.
Dobra. Yy, gdzie ta dróżka była? Zaraz. A, bo ona gdzieś tam skręca. Dobra, walić tą dróżkę. Idziemy na północ, panowie! Tam musi być cywilizacja. Oprócz hordy oczywiście, bo to cywilizacja hordy to chyba nie bardzo. Ty, <clears throat> yy, Arni?
Mhm.
Jak my wtedy byliśmy, to na ilu tysiącach yy, zaczynał się koniec mapy? Dziewięciu?
Eee, o Boże.
Yy, zombiak, zombiak. <laughs> Zombiak Arni.
Eee. Czekaj, bo myślę.
O Boże, nie. Dobra, zrobiłem ci krzywdę, zacząłeś myśleć.
No głowa mnie boli teraz.
Dobra, ja idę dalej. Ładnie, ładnie tutaj. Właśnie, kiedy inferalna, mówiłeś?
dziesięć?
dwieście dziesięć.
cztery? Ja dziesięć niby.
dziesięć.
dwieście dziesięć.
Kochani widzowie, oczywiście laguję chwilami, dlatego że to jest teren niezbadany. Jelonek!
Nie, a mi się nie wczytuje, ja mam normalnie.
Kto, kto ma mięcho?
Ja mam.
No to bierz sobie jelonka. <laughs> Ten poleciał z krótkim shotgunem i go nie mógł trafić, no.
Noż kurde.
A nie.
Proszę cię. Banda łysego i nie mógł, kurde, trafić jelenia. A gdzie ten jeleń?
Jelenie potrafią znikać.
Ale ten nie zniknął, tylko nie wiem, gdzie leży.
Nie, nie. Już go oskurowałem.
Dobra, oskurowałeś go. Skurkowany. Duży kamień. Ale zauważył... A, dlatego tak lagowało i nie mogło się wczytać, bo to tyle wody się wczytywało.
A,
Aha, no.
A, widzicie.
ale patrz, tutaj niby nowy teren, a normalnie mi się nie wczytuje.
Ta, tutaj nie, tutaj już jest normalnie, serwer sobie radzi. Poza tym Maro jest z nami, a wtedy był po drugiej stronie mapy, wiesz? To też ma znaczenie. Słuchajcie, tylko uważajcie na niedźwiedzie, bo w takich terenach to uwielbiają powiedzieć dzień dobry i... i dobranoc. Haha! Cześć, zombiaczku.
Maro, jak tam? Czekajcie na Maro.
Dobra, stoję tutaj.
Czekajcie, czekajcie.
Jezus Maria! Przed twarzą tak, kurde, rozwalił mózg zombiaka, ochlapał wszystko. Jesus.
Dawaj, dawaj, Maro.
Spoko, czekamy na niego. Luzik.
Dobra, jest.
Nadaję morsem?
Pip, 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 pa.
Nie wiem, co to znaczy, ale... Bo nie znam morsa. A kto to tak biedny wolno? Maro biedny się zmęczył.
Dobra, czekamy.
Czekamy, odpocznij, Maro. Usiądź na zombiaku, cieplutko będzie. Maro, wędrowiec. O Jesus, to ty chyba dwie nogi złamałeś. Jeleń! Dobra, skurować, kto tam potrzebuje. Tylko panowie, jak będzie noc, to uważajcie z tym mięchem tak z deka.
Mhm.
Jak będzie noc...
Ja śmierdzę.
No, też mi nowinka.
Znowu! Nowinka techniczna, Maro śmierdzi.
O tym w gazecie pisali nawet, nie?
<laughs> Tak. A w jakiej gazecie?
No, że Maro śmierdzi.
Ale w jakiej gazecie?
Echo tyskie.
Tychy.
Ty, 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 ichy?
Tichi.
Tichi.
Tu żyję.
A właśnie, a Maro jest z Tychów.
Niestety.
Z tych, tych tamtychów.
Tam, gdzie piwko rozlewają.
Dobra, zatrzymaj się, Arni, tutaj. Na kamyczek, na kamyczek czekamy. E, <clears throat> e, godzina dwudziesta, minut trzydzieści, zombiak sobie idzie.
Trudne, nie? Trudne, trudne. Kiedy pobudka zawoła.
O Jezu, nie, proszę cię, proszę, proszę, litości. Jesteśmy na siedmiu tysiącach... E... Czy jeszcze dwa tysiące i koniec mapy pewnie.
Idziemy akurat, nie?
Ja myślałem, że to Maro, a to zombiak.
Maro, ty już idź, a my dojdziemy do ciebie. Idź, Maro.
Na N, na północ.
Maro, idź, dokładnie.
Krawleruj. O, jak przyspieszył. To mu noga mu się zrosła?
Ja.
<laughs> Patrzymy. Przyspieszył i nagle do dziury chlub. <laughs> Maro, idź pierwszy, idź pierwszy. Chlast. <laughs> Do dziury. O, tu jest droga. Będzie ci lepiej chodzić, bo po drodze się szybciej chodzi. Latarka. Nie ma latarki, kurde. Eee, eee, to, to, to dziadostwo to też, dobra.
Zobacz, co tu jest ma y, Venom w śmieciach.
No idę zobaczyć właśnie.
Zobacz, co tu jest. Nie uwierzysz.
Pusto. <laughs> A! Maro, krwawisz!
U uwierzysz?
Chodź zobacz, chodź zobacz, chodź zobacz. Maro krwawi, zostawia krwawe ślady, o tutaj takie.
O. U.
Biedaczysko, biedna nóżka.
Ten dzień, Maro.
Przestrzeliłem mu kolano, będzie szybciej chodził.
Ja zabij mnie jeszcze.
<laughs> Zabij mnie, bo ona to zrobi. Znowu stodoła po prawej, panowie?
Paliwko.
Atakujemy czy dalej idziemy? Nie, dalej idziemy.
Dalej idziemy. Chociaż wiesz co, tam może by, będę miał paliwko, no bo i tak mam parę beczek, to wezmę do, do kolekcji.
Paliwko.
Uwaga na pieski.
To idźcie, idźcie do przodu, idźcie do przodu, żeby, żeby Maro spokojnie szedł.
A właśnie, Maro, chodź ze mną.
Ja już tu poszedłem.
Maro, chodź ze mną. Gdzie on jest? No i poszedł tam, no co za...
O kurna, pies.
Mówiłem pieski. Maro, chodź, idziemy.
A...
Pomóc?
Chodź, chodź, Maro.
Gdzie ten pies?
Chodź, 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 chodź,
Po prostu leży.
Kto mnie podkopał?
chodź. Noż. No mówię, chodź, a ten kod rozbiera.
<laughs> Chodź, a, a ten w bok. Czekaj. Nie strzelaj do sianka. O.
Nie spoko.
Paliwko. Paliwko. Sianko. I tyle? To jeszcze było, powinno być w środku. Huh.
Może rozwaliłeś, jak strzelałeś.
Coś gdzieś. Krawler. No dobra, idziemy do nich. Paliwko mi się przyda, ale nara, idę sobie stąd.
Mhm.
Szczerze, ten pistolet, ogólnie rzecz biorąc, jako broń w Seven Daysie jest taki średni, powiem wam.
No.
Jednak, jednak najlepszym setem z y, broni to jest shotgun i to ten długi i snajperka.
I Magnum.
No, Magnum też fajne.
Eee, ja wiem.
Tutaj mamy. Idziemy tu czy prosto?
Nie, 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 idziemy prosto. Tam znowu do jakiegoś domku albo...
A gdzie ty byś chciał dojść?
Co żeś ty tu zrobił?
Aha, było tu auto kiedyś.
Każdy, każdy jak szuka czegoś.
<laughs> Czekaj, coś, co ty... <laughs> Peter od razu wchłonął wszystko. No, a ile rzeczy tu jeszcze się wala po drodze?
Dobra, uwaga, dwudziesta druga niebawem.
Trzymajmy się drogi. Jak będziemy się drogi trzymali, to przynajmniej będziemy widzieli, wiesz, że nie krzaki albo coś nie zasłonią zombiaków, nie? Tylko cholera, droga chyba skręca łukiem.
Tak, tylko że na
No jasne, że tak. Um... Więc panowie, oddział na północ. O, widzę.
dom.
Uuu, widzę, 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 widzę.
Mmm, miasto.
Nobel, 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 Nobel.
Dobra, uwaga.
Chyba tu jest jakieś miasteczko, ja wam powiem w ogóle tak.
Uwaga, dwudziesta druga, panowie.
Chodźcie do tego Nobel wchodzimy.
Zombiaki, zombiaki, zombiaki.
Wszedłem. Chodźcie.
No.
Ja też.
Dobra.
Maro, szybciej, Maro.
Czekaj, poczekaj, poczekaj.
Aha.
Tu, tu szybko, spoko.
Spokojnie, spo, spoko.
Dostał. Chodź.
Spoko, spoko, mam.
Chodź, chodź, chodź.
Idź, idź, Maro. Dobra.
Dobra. Dobra, chodź Peter, ten Peter Arnie.
Spoko, wy tu, wy tu lutujta.
Nie, ja potrzebuję tak naprawdę... O, klucz francuski, ktoś chce, nie chce nic. Ktoś letter tanning chce, nie chce. Ja od razu ja skrapuję, bo bardziej chodzi mi o papier, wiesz?
Lutujcie. Uwaga, zombiaki wchodzą.
U.
Gdzie? Ty no nie... Nie, nie ostrzeliwuj tutaj, kurde, okna nam.
Spoko, spoko.
Loko.
Dobra, nie ma zombiaków, szybko.
Dobra, do środka chodź, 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 chodź do środka.
Nie, nie, ja tutaj pozabijam ich. Jako jedyny odważny się nie chowam.
Nie, my nie chowamy się, my lutujemy.
Coś tu jeszcze łazi, bo jestem pewien.
To, to, spok- to, to jest normalne, że łazi, wiesz, to jest, to jest miasto. To jest miasto.
Uwaga, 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 uwaga.
Na co? Co tu się dzieje? Chwilę mnie nie ma, mi hałas jakiś.
U. To co?
No dobra, mamy noc, idziemy?
Idziemy.
Idziemy. Ja idę pierwszy. Będę ściągał na siebie hordzika. Kto idzie za mną? Poczekajcie na Maro.
Ja.
Osłaniajcie Maro. To jest taki konwój, słuchajcie.
Maro do środka.
Maro jest najbardziej y, wartościowym ładunkiem tutaj, więc trzeba go ochraniać.
Kurde. Kto jeszcze tam jest w środku?
No Maro. Świnek!
Ładunku, chodź do nas.
Ładunku?
Chodź tu, Maro, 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 Maro.
<laughs> Dobra, czekaj, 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 stój, Peter.
No gdzie on idzie, kurde?
Dostałem dupko.
No za wszystkimi, nie?
Czekaj. On tu idzie.
A, on ty, od tyłu wyszedł, dobra.
Dobra.
Okej, po, po, popiję.
Prowadź.
No prosto drogą. Peter, uważaj na, na flanki, nie?
Ja biorę tyły i Maro osłaniam.
Mhm.
Biorę tyły i Maro. Hmm.
Osłaniam.
O, o, osłaniam. Zdjęci.
Plecy, plecy. A nie, dobra, to. To maluch.
Głupia pinda wstała, no. Dobra, idziemy dalej. Ty, po nocach jeszcze nie mieliśmy takiego konwoju, słuchajcie.
Ty, ale fajnie.
No nie?
Kolejny sklep.
Leży.
To jest chyba shotgun. Nie, jednak tak, tak, to jest shotgun.
O, olewamy.
Dobra.
Zadal... Takie, takie mamy blisko domu.
No, w sumie fakt.
Arni, ładunek się zgubi.
Nie, nie, mam jego tyły.
Kurna, się przestraszyłem, a za nami jeleń.
O, jelonek, jelonek.
Dobra, olej jelenia, chodź.
Uwaga, biegną.
No dobra.
No dawaj do przodu, dawaj do przodu. Nie. Dobra, jeden zdjęty, jeszcze gdzieś tam coś łaziło. Jest tam.
Hunted, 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 Mara, uważaj.
Uuu, ale ładnie poszło.
Bo ja jestem gdzieś hunted. Aha, tutaj.
Dobra. Kurde, jakie skupienie, panowie.
Taka cisza.
No nie? A dopiero północ minęła.
Rozłączył ktoś się. Ktoś się rozłączył.
Mamy wszystkich? Maro jest.
Jeden się odłączył. Młody.
Idzie tam.
No bo jelonka zobaczyłem.
Poleciał, kurde, nieważne, że horda mogle, może w każdej chwili nadejść i wtedy będzie pikuś.
Od prawej strony idą. Ale idziemy dalej.
Spokojnie, spokojnie.
Marujcie ci, ci, ci.
Skrzyżowanie. Dobra. Idziemy do przodu.
Jak ktoś głodny, to mamy czterdzieści cztery mięsa.
Ostępy zielone.
Hunted, hunted, hunted. Aha, tutaj, dobra.
Dobra, poczekam na was. <clears throat> Poczekaj, Peter, poczekaj, poczekaj.
Mhm.
Dobra. Ładu- ładunek do przodu. Karawana do przodu.
No rusz się te, kulawy.
<laughs>
A w którą stronę?
Na N! Jak nie pomalujesz.
<laughs> No rusz się! A nie dookoła się kręcisz.
O, zamarzam.
Za,
Uwaga, biegną, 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 biegną. Idź, idź, lepiej już.
zamarzasz, a chcesz ciuchy?
Tam.
To, to załóż.
Uciekaj, uciekaj, uciekaj.
Założyłem.
Jeszcze hunted.
Już.
Hunted, aha. Crawler, dobra.
Dobra.
Ty idziesz czy nie idziesz?
Ja, jaka akcja, pan...
A w którą stronę?
No cały czas na N.
No za Venomem.
To idę.
Na górze ekranu masz yy, kompas, nie?
Dzięki.
Ale słuchaj, jakbyś nie wiedział i był nubkiem.
Nie, nie wiedziałem.
Ostatnio przyznałeś się, że jesteś nubek.
Tak.
No, dobra, czekamy, Peter. Czekamy na transport. Oczyścić teren. I podoba mi się tu, Peter, jesteśmy w bardzo mało strategicznym miejscu.
Nie no.
To na kamyczek.
Trzeba więcej takich wypadów w nocy robić.
No nie? Z, z jednym kulawym.
Ja.
<laughs> Ale to dobrze, dobrze.
Ale to jest y, os, ten, to się mówi osłania, osłanianie, kurde, wiesz, celu.
No, tej... Ta, ta, dokładnie. Jak w tym. Czekajcie, jak się ta gra nazywa, Boże? Yy... Splinter Cell? Nie, nie Splinter Cell. Yy... No co jest właśnie wejść, wejść do budynku, ekipa specjalna, rozwalić yy, tych yy, bandytów i uratować zakładników.
O, to pełno jest takich gier.
No ale tylko jedna jest taka...
No to teraz jest ta na, na, na czacie, nie?
Typowo.
Yy,
To jest cała seria tego.
jak
Kurna, no nie mogę sobie przypomnieć.
Counter Strike Global Offensive, coś takiego.
<laughs> Nie, no nie C S. Znowu
Peter.
No jest tam.
jezioro?
Peter.
Tak?
Masz piwko?
Ale zostawiliście mnie.
Mam. Powoli mi się kończą.
No właśnie, kurna, dla Maro piwko by się przydało.
A on złoto niesie. Słuchajcie.
Dobra, to już tam przed jeziorem tam.
Dobra, poczekajmy na brzegu na niego. Na nich.
Mhm.
Nie, nie, bo gościu sapie jak taka...
Czekam na was na brzegu.
O Boże, rusz się.
Peter, kiepska sprawa. Nie ma dokąd <laughs> uciekać.
<laughs> No.
Dobra, poszedł, ruszył się, no nareszcie.
I ruszyła lokomotywa.
Ciężka, ogromna, aż pot.
Z niej spływa.
A to to, a kto to, a to to, a to to.
Dobra, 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 starczy, starczy. Pip! Ciuch, ciuch.
Dobra.
Maro, łap piwko, piwko, piwko.
Ja daj mu.
Oj, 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 ale jak ja tracę temperaturę.
Maro tu.
Czekajcie, czekajcie, czekajcie. Koszulka, koszulka. Dobra, jest, jest luz, jest luz, jest luz.
Okej, dobra.
Zaczęło rosnąć.
Złapałeś?
Boże.
Mhm.
Dobra.
Dobra.
Ile mam temperatury?
To idziemy wzdłuż brzegu, jakoś kurna trzeba to obejść.
O.
A może przepłynąć?
Tu jest wąsko, chodź.
Mhm.
Tu jest takie, widzisz, widzisz? Takie mini wysepka jest. Oj.
No.
Ciekawe, jak ktoś ma złamaną nogę, może pływać?
Nie, utopi się.
Tak, czemu?
<laughs> Pójdzie po dnie.
Może, ale trochę wolniej.
<laughs>
A bo, bo szybciej idzie na dno. O kurna, zimno mi. Słyszę żaby. Załóżmy... O.
Ja, żaby. A ty co, Peter, robisz?
A ten...
Żabą jestem.
Ty pana Petera.
<laughs> Żabą jestem! Skaczcie do góry jak kangury, nie bądźcie żaby, nie bądźcie szczury.
No mi, kurde.
No ubierz się. Ten, dobra, dobra. Kusznik nadciąga. <laughs>
Jeny.
Halo! Halo, panie!
Dobra. Tędy.
Mówiłem go, mówiłem, żeby go w tej dziurze zostawić, a nie...
Eee, tam.
<laughs>
Tylko nie do wody już, bo jest zimno w wodzie.
No.
No dobra, mamy na szczęście o tyle farta, że nie trafiliśmy ani razu na... Kuźwa, znowu, znowu woda?
Taki konwój, konwój się.
Uuu.
Rozciągnął się konwój, wracamy.
Ja.
Eee, co chciałem powiedzieć? Eee, nie trafiliśmy jeszcze w nocy na hordę jako taką. Bo tego to by bolało.
Nie, płyniemy czy jak?
Brzegiem, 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 bo ja nie widzę, nie widzę, to kurde, to jak daleko sięga te pieprzone jezioro. Jezus Maria, jakie wielkie.
Ojoj. To już takie prawie morze.
Ty, to może mapa się tak kończy morzem.
Zombiaki, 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 zombiaki.
Gdzie?
Kura chodzi po wodzie.
Zombiaki.
Peter.
Ktoś został.
Weź się do roboty, bo nas biją tutaj.
Nie.
Ale tam kura po wodzie chodzi.
Dla Petera ważniejsza kura, nie?
Kura po wodzie chodzi?
Zombiaki, zombiaki, zombiaki.
Kto poszedł do wody?
No kura.
A jak myślisz?
Maro?
Maro zamiast brzegiem to przez wodę.
A nie, tu jest Maro. To kto to tam jest w wodzie?
Nic.
Kura!
Mówiłem, że kura po wodzie chodzi.
Halo, kurko!
Gdzie kura?
No kura tam chodzi po wodzie. Już nie.
Właśnie to chciałem zrobić.
Jak opada na dno, patrz, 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 patrz.
No, no, no. Ty jak tam głęboko!
<laughs> Ojoj.
<laughs> O kuźwa.
I daję pomóc.
Dobra, płyniemy.
Mm. No dobra, płyniemy, słuchajcie, no.
Ale tu jest za głęboko.
Nie, no po powierzchni masz płynąć, nie po dnie.
Maro, masz jeszcze picie? Ty, końca nie widać.
No właśnie zauważyłem.
Kiedyś będzie chyba.
Bo jak tu głęboko? Na N, na literkę N. Kierujcie się na literkę N. Ja pierdzielę, jakie to wielkie. Dalej nie widzę brzegu.
No.
I nagle zaczniemy, zacznie nas toksyczna ziemia bić? W wodzie?
<laughs>
Nie wiem, czy to był dobry pomysł, ci powiem, Venom.
No nie wiem, ja i tak jestem pierwszy na, na celowniku, więc...
Ale w sensie konwój będzie w tyle.
Płynę. No ale w wodzie nam nic nie grozi, ty. No nie zespawnują się na...
<clears throat> Ja już sił nie mam.
Kurne, ja tutaj widzę normalnie na dnie te... surowce.
Ja?
O.
Dobra, wiecie co? <laughs>
O, jak jasno.
Wiecie co?
No.
Czy to nie jest koniec mapy już?
Ty, no weź tak nie mów.
Jej, jak tu pięknie, zobaczcie, jak schodzi słońce na wodzie.
Nie. A widzicie w oddali Maro?
Widzę. Dobra. Odpocząłem, płynę dalej. A właściwie się odbijam.
To wracamy?
To ja mam taki pomysł, że na razie...
Że ja polecę
No właśnie.
i najwyżej jak zginę, to znaczy, że nie pomalujesz.
Dobra, a my się cofamy z powrotem, bo to nie ma sensu wtedy.
Znaczy ja tu zostanę i po prostu, wiesz...
Chociaż widzę, że widzę to, że tu powoli, ale w oddali powoli się dno podnosi, ale...
Poczekaj, Peter, Peter, poczekaj.
Ej, Arni, zostań tutaj... No zostań tutaj, wiesz, bo później będziesz musiał płynąć od nowa. Jeśli się będzie dało dać.
Ja tutaj, no, zostaję.
Ja pierdzielę, co to jest grane tutaj?
To może faktycznie koniec mapy.
Czekaj, co jest pod wodą? Wow. Jakaś góra.
No niby mogłaby, mogłoby być.
Dobra, płyniemy dalej. Szkoda, że browara nie wziąłem. Dobra, dajemy, dajemy, nie bądźmy leszcze. To czy ja daję w sensie. Tu, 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 tu. No i dopłynąłem, kochani widzowie, wspaniali, cudowni, yy, do dziwnego gruntu. Dziwnie, dziwnie to się wygenerowało, powiem wam, ale... Ta. Radioaktywny opad!
E, to ja tam nie idę.
Znaczy jest ucięty, jest, yy, powiem wam, jak to wygląda.
No to wracamy.
Jest ściana, w sensie od dna yy, tego morza yy, do samego góry na równo z wodą. Jest ściana pionowa pod wodą. Jest na równi, równi ta toksyczna ziemia i tam jest jakiś las spalony, jakieś samochody, jakieś tego, tradycyjnie, nie?
To idziemy tam?
Aha.
No zwariowałeś! A jak tam wejdziesz, zaraz zginiesz.
Dobra.
Czekajcie, spra- jeszcze sprawdzę.
Cofaj się, Maro, cofaj się, cofaj się. Peter, ty też się cofaj, chodź.
Mhm.
Zar- Ała, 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 ała! Grunt mnie bije, grunt mnie bije, wracam! Ale to dziwnie wygląda. Ale tam zombiaki się chyba nie spawnują, nie? Już na tym...
Radioaktywnym?
No.
Chyba nie.
Zobaczcie mapę. O kuźwa, to jest naprawdę ocean. Pierwszy raz w życiu znalazłem w grze ocean.
To ja znalazłem.
Ja znalazłem.
Ja.
Ja, ja się, ja jestem Kolumbem.
Ja.
Ja.
Ja, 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 ja.
Ja, ja, je, Coco Jumbo.
Ja, ja, je.
Facet z maczetą. Je, je. Chodź. Pokroimy wodę. Zobaczcie, kochani widzowie, jak to wygląda pięknie pod wodą. Nie wiem, czy coś widzicie, ale powinniście. Fajne góry.
Rzeźbienie.
Okej.
A słuchajcie, a jakby się zrobiło coś takiego? I to jest pytanie do widzów. Zobaczymy, na ile znają Seven Daysa. Wy nie mówcie. Niech widzowie się wypowiedzą. Rzucam taki temat.
Okej.
A co by było, jeżeli znaleźliśmy taki ocean i tutaj gdzieś na tej głębokości, tak kawał drogi od lądu, nie będzie się spawnowało oczywiście nic, prawda? No bo zombiaki się nie spawnują na wodzie. Ani na dnie. I teraz patent jest taki, a jakby się człowiek tutaj zanurkował i postawił sobie bazę? Byłoby bardzo trudne, bo tu jest wszędzie woda, więc prawdopodobnie by ulegałoby to na tym, żeby postawić frame'y, tego i tak dalej, wiecie, o co chodzi. Farmę nie byłoby problemu pod ziemią, chociaż nie wiem, jak to jest z wodą. Najwyżej zrobić, kurde, takie yy, od, od dna takie yy, te kominy, żeby, powie, żeby światło yy, wpadało, bo chociaż, chociaż nie jestem pewien, yy, jak to wygląda z sytuacją, yy, jeżeli chodzi o jak światło przechodzi przez wodę i trafia na uprawę na przykład. Czy rośnie, czy nie rośnie? Jak ktoś się bawił, eksperymentował z tym, niech napisze coś ciekawego na ten temat, jesteśmy ciekawi. A tymczasem, Borem Lasem, mam nadzieję, że się podobało. Komentujcie, subskrybujcie i trzymajcie się. Do następnego!
Elo, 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 elo.
Hello?